Witam, siemanko, cześć. W kolejnej części zagrajmy w Diablo 1 na PlayStation 1. I lecimy dalej, zwiedzamy poziom czwarty, więc w tę stronę chciałem tutaj iść poprzednio i mamy bandę szkieletorów. Ja sobie w międzyczasie skoczyłem szybciutko do miasta, dokupiłem mikstury many, żebym mógł tutaj efektywnie wojować. Wow. No, powiem wam, że robi się coraz bardziej tutaj trudno i niebezpiecznie. A nie dostaję jak na razie nowych zaklęć, w sensie więcej ksiąg. Oj, zagęszczenie przeciwników. Ale powoli, małymi kroczkami, cały czas do przodu. I kolejny poziom. Oj. Ach, widzieliście jaki unik? Dobra. Lecimy dalej. Trzy magię, dobrze, już mamy 180 punktów many, to jest sporo. Co ja tutaj za zwój chapnąłem? Jakiś portal, a to... O, lightning. No dobra, wolałbym księgę zaklęć z tym czarem. W którą stronę by tu pójść? Tutaj jest środek tego, więc tam już byliśmy. Tutaj trzeba o, jest jeszcze mikstura many. Szkieletor. Tutaj w tę stronę wypadałoby pójść jeszcze pozwiedzać, zobaczyć. Kolejna imprezka. Te szkielety mi tutaj... Scroll Inferno. Może się sprzeda. Te szkielety jakoś tak wykazują trochę odporność na ogień. Mimo że akurat właśnie ten Firebolt jest moim najsilniejszym zaklęciem na chwilę obecną. Aha, i tutaj była ta książka. I mikstura leczenia. No więc mogę to już przeczytać stąd? Tak.
All praises to Diablo, Lord of Terror and survivor of the Dark Exile. When he awakened from his long slumber, my lord and master spoke to me of secrets that few mortals know. He told me the kingdoms of the high heavens and the pits of the burning hells engage in an eternal war. He revealed the powers that have brought this discord to the realms of man. My lord has named the battle for this world and all who exist here, the Sin War.
No dobra, dowiedzieliśmy się o tym, że... Aha. Aha, tu jest... O tym, ten kozolud, co to, żeby go nie zabijać. Spróbuję jeszcze z nim zagadać potem, bo może powinienem jeszcze raz do niego pogadać. I tu mamy kozoludów. Jeszcze więcej. Ojej, ale ich tu jest.
Not enough mana.
Oj, znowu się wyssają z many. Jeszcze, gdzie oni się rozbiegają? Tutaj. Chodźcie, a nie. Ja nie będę was chodził i szukał potem. Ach. Jakaś zbroja. Gold Shrine. Ja chciałbym tą kasę zebrać. A nie nacisnąć przypadkiem na tą kapliczkę, bo chcę sobie zobaczyć moje ściądze, co ona daje. A nie tutaj, nie tutaj sobie. Gold Shrine. No nie, tego nie chcę. Nie chcę, to jest jakieś losowe gówno. Wolę tutaj się nie nadziać na coś, więc spadam stąd. Żeby nawet przypadkiem nie nacisnąć. <clears throat> No to lecimy gdzieś w tym kierunku. Okej, pieniążki jak najbardziej. Puste pomieszczenie, tylko z jednym przeciwnikiem. O, może jeszcze troszkę się... Kurczę, czemu mi te mikstury tak mało dają strasznie zdrowia? Ja kupuję te mikstury, te większe, jeśli dobrze pamiętam. O, full healing i czemu one tak mało... O, bo może to mi wzięło. Jedną tą małą miałem. No dobra, to jeszcze jedną sobie zjem. Tutaj mamy już wszystko. Teraz w tę stronę gdzieś sobie skoczę. Mała skrzynia. Mała skrzynia, ale zawierała trochę pieniędzy. Tutaj jeszcze jest ten sarkofag. O, ze szkieletem w środku, który sypnął jeszcze złotem trochę. Dobra, wygląda na to, że tutaj już mam mniej więcej to zjedzone. Gdzie był ten kozioł, kurczę? Tam gdzieś on był? Tutaj, nie? Chyba. W tę stronę on gdzieś stał. Spróbuję jeszcze raz do niego zagadać. Jako że go nie zabiłem. O Jezu, beczka. Jak mogłem pominąć beczkę? Niesłychane. Gdzieś tu jak ja wychodziłem z tego głównego wejścia, nie wiem czy... A, jest tutaj. Dobra, zagadam jeszcze raz do niego.
Something for you I am making. Again, not kill Gharbad. Live and give good. You take this as proof I keep word.
Co tam dałeś? Jakiegoś staffa mi dał. O, Firebolt. No. Mam jakiejś złej identyfikacji? Nie, niestety nie mam. No trudno. A jak jeszcze raz do niego zagadam?
Something for you I am making.
No coś on tam dla mnie robi, ale co? No to nie wiem. Okej, teraz pójdę tutaj do góry jeszcze. Rozejrzeć się. Naprawdę chcę tak jak kompleksowo jak się da zwiedzać te wszystkie lokacje, żeby nie pominąć czegoś. Chociaż pewnie i tak pominę, ale no trudno. Dobra, był sarkofag. I nic poza tym w tym miejscu. Czyżby to oznaczało, że już mam całą tę lokację, cały ten poziom zwiedzony? Tam już wszędzie byłem. Zobaczmy. Tak, tutaj wszystko. No i tutaj zdaje się też wszystko. No więc chyba wypada mi już spadać na kolejny poziom. Tylko zastanawiam mnie, co ten koziołek dla mnie tutaj szykuje za niespodziankę. Co on mi da? Nie wiem, czy potem się tutaj wrócić do niego i zagadać za jakiś czas, czy co to z nim począć. Dobra, tutaj mamy czwarty poziom z głowy, lecimy na poziom piąty. <clears throat> Ale tak, ja na pewno na początku tego poziomu sobie zapiszę, bo to nie chcę znowu tam gdzieś powtarzać jakiegoś obszaru. Nie wiem, kiedy ja ostatnio zapisywałem, no chwilę zanim polatałem tutaj po tym czwartym poziomie, więc będziecie musieli mi wybaczyć te kilkanaście, dziesiąt sekund na zapisanie gry. <clears throat> Wow, no
The smell of death surrounds me.
tak jest. Szybciutko sobie zapiszę. Tu już troszkę zmienił się wystrój tego, co jest dookoła. No i dobrze, bo w sumie tak już trochę robiło się nudno, nie? Tak ciągle te takie lochy. Tutaj już troszkę inaczej to wygląda.
Zobaczymy, co tutaj nas czeka. Martwi mnie to, że kurczę mało książek z czarami znajduję i no, nie mam zbyt mocnych zaklęć. Co może troszkę rzutować na poziom trudności, tutaj dla mnie przynajmniej. Tym bardziej, że no, ja nie jestem za bardzo doświadczony, jeśli chodzi o granie magiem, bo gram nim pierwszy raz. W sensie tak dłużej. Okej, jak to tu wygląda? Jakaś duża otwarta przestrzeń. Na dodatek dość ciemno. O dobra, mamy jakichś przeciwników. Niestety koziołki, które latają jak opętane. O, tu mamy miksturę many. Skrzynka. O! Book of Flash. Co to jest Flash? Niech ktoś mi powie. Bo szczerze mówiąc nawet nie wiem. No zaraz sobie chętnie to sprawdzę. To jest Flash. Aha, to takie coś, co wokół mnie chyba. Atakuje taka nowa elektryczna jakby. Mikstura many. Kurczę, chyba będę musiał znowu troszkę tutaj rozjaśnić. Oj, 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 czekaj. O! No nieźle. Na większe grupki, czy tam jakieś jak się do mnie zlecą tak blisko mnie, to może być całkiem spoko, nie? Spróbuję jeszcze troszkę tu rozjaśnić, bo mało widać. Strasznie ciemna lokacja. No, myślę, że powinno być w porządku w miarę. Za to ja na telewizorze nie mam zbyt jasno, no ale trudno, jakoś przeżyję. Niestety gra nie ma takich ustawień, żeby sobie jasność tutaj polepszyć. Zamknięte drzwi. O, padło coś ciekawego. Ja się stąd pozwolę sobie wycofać. Był jakiś topór. Przestań biegać. Zawsze wokół mnie muszą takie kółko zrobić, dopiero potem przylatują prosto w moim kierunku. Ja przez to marnuję zaklęcia. Jest tu jeszcze ktoś? Jest jeszcze. O Jezus, jest tu jeszcze dużo.
O, jeszcze? Dobra, nazbierałem trochę hajsu. Zjemy manę. I tu jest jeszcze skrzynia. Duża. Wow. Kolejna duża skrzynia. Wow, dostałem jeszcze. O, kolejna skrzynka. Kurczę. No dobra, trochę się przynajmniej tutaj obłowiłem. A gdzieś tu padł chyba jakiś pierścień, jak dobrze słyszałem. Jest kapliczka kolejna. Gdzie ten pierścień? Ja słyszałem tutaj. Chyba że go zebrałem już. Przez przypadek. Jest jakiś pierścień, ale nie mam zwoju identyfikacji. Tak, nie mam. Co to jest za kapliczka? Gloomy Shrine. Dobra. Po raz kolejny zajrzę do ściągi. Co my tu mamy? Aha, czyli zbroja, hełm, tarcza zyskują 2 punkty AC, broń traci 1 punkt damage. No to nic mi to nie przeszkadza. Dobrze ja spojrzałem? Tak. No to biorę ją. Biorę ją, bo no, obrażenia w broni nie są mi za bardzo potrzebne. Broń mi po prostu daje tylko 10 do, znaczy tylko, albo aż, chciałem powiedzieć, 10 do magii po prostu, 10 punktów. I tylko i wyłącznie dlatego ją noszę. Okej, tutaj wydaje się być pusto. Skrzynka jeszcze się znalazła. Strasznie tu ciemno, mało pochodni jest. Dobra, pójdę może tędy. Takie gdzieniegdzie wąskie korytarze się trafiają. Oho, mikstury. Bardzo chętnie. Oho, otworzyłem drzwi. Znowu cała banda kozoludów. Jest ich jeszcze więcej. <clears throat> No, chciałbym wejść tędy. Którędy ja tu mam wejść? Aha, tędy jest wejście, dobra. Złotko. Mała skrzynia, ze złotkiem też. Jak to wygląda? Też jest jakieś pomieszczenie. Dobra, zbadamy je. Ej. Nie wierzę, że byłeś tu sam. A jednak. Oho, tu na pewno znowu będzie jakaś dobra impreza. Nie, tylko ten mały nietoperek był. Też jeden? I nic więcej w tym pomieszczeniu? No, niestety nie. Lecimy zwiedzać dalej w takim razie.
No dobra, przejdę przez te drzwi tutaj. Aha, zamknąłem je sobie, dobra. A, bo ja już tu byłem, faktycznie. Skrzynki. Ojajaj, było blisko. Jaki unik. O, zwój leczący, czemu nie? Tarcza zwykła. Kurczę, się podniosłem niechcący, no. Muszę ją wywalić. Niepotrzebne mi takie cacko. Co tu mamy? Tu już na level 6 zejście jest. Wow. A tu? Tu jest jeszcze jakieś zejście. Oczywiście moje ukochane beczki. Poziom bez beczek to poziom stracony, nie? Aha, i tu jest skrót do miasta. O kurczę, jak fajnie. Wiecie co? Skoczę sobie, jak już tutaj jestem. Zidentyfikuję sobie ten pierścień i te inne pierdoły. To bardzo spoko. <clears throat> No dawaj, dawaj, wczytuj się szybciej, proszę. Aha, to jest ten, gdzie ja tutaj jestem? O, w mieście niestety nie mam mapy. Ale chyba jestem tak, tutaj. Dobra, czyli już wszystko wiemy. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
Greetings, good.
O tak, dekardzik.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
No, pierścień przypuszczam, że wleci tak czy inaczej, bo nie mam drugiego, a jeśli daje jakiś bonus, to dlaczego nie? Hit points plus 24. No dobra, nie jest to jakiś tam szał, ale zawsze coś, nie? I tutaj jest laska. No, odporność na ogień 22%. No dobra, pójdzie na opych. Więc lecimy szybciutko do czarownicy. Dokupię sobie jeszcze many, może jak już tu u niej będę. Jak tam to wygląda? No trochę mam w sumie jeszcze, ale kilka sztuk może chociaż. Mam nadzieję, że tą laskę tam w miarę sprzedam u niej. Za dobrą cenę.
I sense a soul in search of answers.
814, całkiem nieźle. Czy ty masz może jakieś księgi dobre? Nie masz nic totalnie. Żadnej księgi nawet. Nie. Dobra.
I cannot cast that here.
Tak, wiem, wiem. Przepraszam, rozpędziłem się. No może jeszcze szybciutko do Griswolda, żeby zobaczyć, czy coś zepsute mam. Kurczę, utknąłem.
Griswold, chodź.
Well, what can I do for you?
Trzeba mi napraw? Nie potrzeba mi żadnych napraw. No i dobrze. <coughs> Tą dróżką na wprost tutaj i będziemy przy skrócie. Krówka? Krówki. Cała banda krówek. W katakumbach jesteśmy teraz. Dlatego tak tu ciemno jest. Jeszcze ja tam mam przez jakiś przedmiot chyba zmniejszony mój light radius tam, czyli promień światła wokół postaci, więc to też pewnie coś sprawia, że no jest trochę ciemniej ogólnie. No mam nadzieję, że coś tam widzicie na ekranie. No i dobra, jak my tu wyglądamy? Tutaj. Spróbujemy pójść tutaj na dół teraz. Co, coś tu leżało? Czy to była beczka po prostu? Jest beczka. Oczywiście, że beczka. Okej. Beczki sprawdzone. Tutaj miałem iść, tak? Tak. Kolejne beczki. Wypadło z tej beczki? Nie wiem. O, zwykły saber wypadł. Oj. Koziołek mi tutaj na plecy wchodzi. Niehonorowo, panie koziołku. Mamy drzwiczki, no dobra, bierzemy je. To ty się tak czaisz tu. Okej, trochę kasy rzucili, tu jeszcze więcej koziołków. Tu jest, będzie takie bardziej złożone pomieszczenie, chyba z tego co widzę. Tu jeszcze jest. Jakieś nietoperki. Tak, to tutaj stąd włożę. O, i tu jest znowu przejście. O kurczę. No dobra, to idę w tą stronę w takim razie. I puste pomieszczenie kolejne. Nieładnie. <clears throat> A nie, tu są jeszcze drzwi, więc tu sobie też sprawdzę to miejsce. Co tu? A, nietoperek jeszcze tutaj gdzieś się zawieruszył. Biedaczek.
Więcej nietoperków. Kolejny poziom. Bardzo ładny. O, chociaż jeden zarzucił jakieś pieniądze dla mnie. Tu jeszcze ktoś się kręci. Dacie mi ten poziom wklepać? Nie, kurczę, tam się pomyliłem. Dwa witalność. I w magię 3. Tak jest, tutaj stawiamy stanowczo na magię. Gdzieś tam jeszcze jakiś nietoperek mi przeleciał, widziałem. Mimo że jest strasznie ciemno. O, jest tutaj jeszcze ktoś. Dark One. Strasznie szybko latają te nietoperki, nie? Dobra. Kloak, ale zwykły, więc go nie chcę. Jakaś tak dziwna dziura, nie? Wyrwana. Aha, tutaj zrobiliśmy sobie już ładne kółko, więc tu mamy tą część zwiedzoną na 100%, więc włazimy tu. A, był już otwarte, no dobra. I tam też mamy, jeszcze tam jest góra taka niezwiedzona, ale to najpierw w tę stronę chcę pójść. Zobaczyć, co jest. Wszystko pozwiedzam sobie na spokojnie. Nie spiesząc się za mocno. Gdzieś tu widziałem jakiegoś blink.
Not enough mana.
Ojej, sorry. Ale ich tu jest. O, jeszcze mamy tego jakiegoś odpornego na magię, co? Nie, ten otrzymuje obrażenia. Dobra, czekaj, drogi panie. Może to. Wow, mocne zaklęcie i unikatowa pałka weszła. Bierzemy. To zaklęcie będzie przydatne, tak czuję. Bierze dużo many, ale w takich wypadkach, jak się trafi jakiś champion czy tam mini-boss, to no, będzie przydatna sprawa. Myślę, że pójdę najpierw tutaj. Albo nie, spróbuję to obejść tak dookoła najpierw. Tu masa tych nietoperków. Tak, tak myślę. I potem tam jest jakieś środkowe pomieszczenie. Ciekawe, czy tam nie będzie jakiejś właśnie walki z kimś. Ole, kasy.
No, tu jakiś wąski korytarzyk, skrzynia. Warhammer. No. Byłby spoko, myślę, jakbym grał wojownikiem. Dobra, czyli tutaj już nie chcemy iść. Chcemy natomiast tutaj jeszcze sobie sprawdzić. Tu jeszcze jest duże pomieszczenie. Nie, do tego środkowego chyba najpierw wejdę, tak mi się wydaje. Zobaczymy, co się będzie działo tutaj. O shit, ale bydlaki. Wow. No mocny jest. Spierdzielaj, ty mały gnoju. Weźmy tutaj mała tarcza. No nie wydaje mi się, żeby była lepsza od mojej. Jest tu ich więcej jeszcze. Tu jest jakaś księga. Więc chyba dobrze zrobiłem, że tu wlazłem. Co? Księga krwi.
And so, locked beyond the gateway of blood and past the Hall of Fire, valor awaits for the hero of light to awaken.
Aha. Zobaczmy. Valor. Tu jest jakieś zadanie. Ale to mi tylko odtwarza to, co poleciało.
And so,
Aha, dobra. Coś mi się wydaje, że tu będzie jakaś naparzanka. Pedestal of Blood. Co mam z tym zrobić? Nie wiem. Nie za bardzo wiem, co mam z tym począć tutaj. Tak naprawdę. Bo nie mogę tego uruchomić, albo już uruchomiłem. Zniszczyć tego też za bardzo nie mogę. No nie wiem. Może zagadka się wyjaśni niedługo.
and so,
No, tutaj ciągle to samo mi opowiadają. No dobra, będę leciał dalej w takim razie. Gdzieś tutaj. Wow. Ale chmara tych typów.
Oj, oj, ojej, no i padłem. O masakra, o masakra. O masakra. Gdzie ja mam? Tutaj na początku mam zapis, co? No dobra, trudno, no, skończę odcinek niestety śmiercią. I ja sobie przejdę do tego momentu jeszcze raz po prostu. I zaczniemy odcinek mniej więcej w tym miejscu, gdzie zginąłem i tak by było chyba najlepiej. Jeszcze zanim tutaj dotrę, to skoczę sobie jeszcze do tego koziołka, tam z nim pogadać, zobaczyć, czy coś on mi da faktycznie tam na poziom wyżej. Do miasta chyba nie będę musiał lecieć, jak jeśli będę musiał, to też sobie skoczę i będziemy się widzieć tutaj gdzieś mniej więcej w tym samym miejscu po prostu i tyle, nie? Może jeszcze spróbuję się dowiedzieć przy okazji w internecie, o co chodzi z tym zadaniem tutaj. Także dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, na razie.